Cześć Maćku, sto szóste pytanie należy do Ciebie. trzy cztery mikrofony dynamiczne, polecacie jakiś mikser. Rozumiem, że chcesz podłączyć trzy do czterech mikrofonów dynamicznych i pytasz o jakiś mikser, do którego to można podłączyć. I czy może to być Behringer XENYX Q dwanaście zero dwa? Zastanawiam się jeszcze, czy musi być U S B, czy da radę podłączyć go pod rekorder. Będę wdzięczny za wskazówki. Oczywiście, bardzo dobry mikser wybrałeś, z tym, że on jest chyba też U S B, z tego co pamiętam. Tak, U S B, ale tak jak piszesz, nie trzeba, nie trzeba go wcale podłączać do, przez U S B do komputera, bo w tym łańcuchu wtedy komputer stanie się najbardziej awaryjnym urządzeniem. Dlatego generalnie ja od już od jakiegoś czasu nagrywam w ten sposób, korzystając z miksera, że podłączam go pod rekorder. Mam starego Zooma H dwa, nie H dwa N, tylko H dwa starego, gdzie, który ma line in. To jest ważne, żeby tam było line in wejście. I wtedy z takiego miksera sumę wy-, wysyłasz do line in i w ten sposób nagrywasz, e, nagrywasz go, e, gotowy podcast, nie używając funkcji U S B. I zwróć uwagę, bo te, ta funkcja U S B jest dosyć droga w tych mikserach, więc można kupić jakiś, o, ja mam na przykład taki mikser, e, taki bardzo fajny mikserek, e, a nie, ja mam jeszcze inny, bo, bo mam z suwakami, to jest wygodniejsze po prostu, żeby, żeby te suwaki tutaj, e, ładnie chodziły. Nie wiem, czy go znajdę w tej chwili, chyba nie, bo to jest stary model bardzo. E, to już jest co innego, to jest duży, duży bardzo mikser też. No w każdym razie bez tej funkcji U S B będzie taki mikser tańszy, a spełni to samo zadanie, jeśli nie będziesz nagrywał na, na, do komputera bezpośrednio. Fajna funkcja jest tutaj tego kompresora, która jest w tym, w tym mikserze XENYX Q dwanaście zero dwa, bo ona jak gdyby na żywo już narzuca pewną kompresję i możesz to usłyszeć na żywo, jak to działa. Ona nie jest jakaś tam specjalnie dużych parametrów, ale coś już daje. I jeśli na przykład robisz audycję na żywo, no to, to zdecydowanie bardziej się to przydaje niż, niż w innych sytuacjach, bo oczywiście programowo można potem to wszystko nadrobić. Widzę, że tutaj ktoś ci, Mikołaj ci podpowiedział, że można podłączyć pod rekorder, czyli masz już dwa potwierdzenia, że faktycznie można go w ten sposób wykorzystać i wydaje mi się to dużo lepsze, dużo mniej zawodne niż podłączanie go przez U S B do komputera, bo to, to jest troszeczkę naokoło. Komputer jest urządzeniem, które wykonuje dużo innych zadań i można się po prostu łatwiej zepsuć, zawiesić, różne rzeczy mogą się stać, a w takim rekorderze no, widzisz, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Do rekordera możesz słuchawki podłączyć, będziesz słyszał od razu, czy nagrywa ci się to tak, jak, tak jak chcesz, żeby się nagrywało. Bo od razu będziesz mógł wszystko poprawić, prawda? Wysokie, niskie tony w mikserze to jest bardzo wygodne i fajne. To dzięki za twoje pytanie, trzymaj się w takim razie i daj znać, co kupiłeś, na co się zdecydowałeś. Cześć!